Moim gościem w Nowym Mieście nad Pilicą jest pan
Marcin Gawin, Nowa Nadzieja, Konfederacja.
Z Radomia, ale mieszkaniec urodzony tutaj i wychowany w Nowym Mieście. Przyjechał pan do mieszkańców Nowego Miasta, żeby ich ostrzec o tym, jak wygląda taktyka tych wszystkich polityków lewicowych i pseudoliberalnych, którzy chcą umieścić tutaj u nas w Polsce nielegalnych imigrantów. Jak to wygląda?
Tak, przyjechałem tutaj właśnie ostrzec mieszkańców gminy przed tym, jak wprowadzane są centra integracji cudzoziemskich właśnie u nas na przykładzie Radomia, gdzie została powołana sesja Rady Miasta i na sesji Rady Miasta został zaproszony pan dyrektor Mazowieckiego Centrum Polityki Społecznej, gdzie przedstawiał nam, jak to będzie wyglądało, gdzie się okazało, że to nie jest Centrum Integracji Cudzoziemców, tylko będzie to Centrum Informacji Cudzoziemców, że to jest mały budyneczek, parę osób zatrudnionych, no i będą ich tam ukierunkowywać, co mają robić, co załatwiać. Dla mnie jest to...
Czyli na początku wmawiano mieszkańcom Radomia, że nie mają czego się obawiać, właściwie sprawy nie ma, tam symbolicznie cokolwiek będzie. A potem co się okazało?
Tak, Znaczy tak, było mówione, że to jest dla legalnych migrantów, tylko teraz jest pytanie takie, jak odróżnić nielegalnego od legalnego migranta, który to jest migrant legalny, no to wiadomo, no nam się wydaje, że to jest legalny migrant, to jest taki, który u nas pracuje, który tutaj przybył, założył rodzinę i tak dalej, bo tak, są tacy, mają u nas firmy typu jakieś tam gastronomiczne, są lekarze, są różne zawody osób, które tutaj do nas przybyli, ale tu chodzi dokładniej o tych migrantów, którzy też będą obsługiwani w tych centrach integracji cudzoziemców, czyli tych migrantów, którzy przekroczyli w sposób nielegalny naszą wschodnią granicę oraz tych, którzy zostali zesłani od nas do nas ze zachodniej granicy przez niemiecką policję, która to robi non-stop do nas wjazdy, przywozi nam tych migrantów, których u siebie już nie chce, którzy zostaną, nie wiem, w jakiś sposób może złapani, czy nie wiem, jak tam wygląda ta cała sytuacja, ale zostają przywożeni do nas, no i u nas mają zostać. Zadając pytanie na sesji Rady Miasta w Radomiu panu dyrektorowi, Nie otrzymałem odpowiedzi, ile takie Centrum Integracji Cudzoziemskiej w Radomiu przyjmie w ciągu roku interesantów. Dla mnie jest to coś niesamowitego, coś, co w ogóle nie miało mieć miejsca, bo wcześniej prezes naszego okręgu Marcin Dąbrowski wysyłał pisma.
Bo to jest właśnie ważne, żeby to pokazać. Ten mechanizm opus modus operandi całego przestępstwa. Wciskanie ludziom, to zaraz pan powie, wciskanie najpierw tego, że nic nie będzie, a potem nagle się okazuje, że jednak coś będzie.
Tak, właśnie tak jak mówiłem.
Bo najpierw państwo jako Nowa Nadzieja poprosili przedstawicieli władz samorządowych, wszystkich instytucji samorządowych, żeby ujawnili, czy coś będzie i oni odpowiedzieli państwu, że nic nie będzie.
Tak, dostaliśmy odpowiedź od prezydenta miasta Radomia, że nie jest nic planowane i nic nie będzie w Radomiu związanego z Centrum Integracji Cudzoziemców. Nagle parę miesięcy temu z Mazowieckiego Centrum Polityki Społecznej dostajemy informację, że będzie takie centrum i tu po prostu prezydent miasta Radomia nie miał moim zdaniem nic do powiedzenia, albo wiedział i próbował to zataić na potrzeby może kampanii wyborczej, albo po prostu nie wiedział i zostało mu to z góry narzucone.
Ale kolejny raz okazało się, że ten taki schemat, że jest spiskowa teoria dziejów, którą wyśmiewają środowiska lewicowe i pseudoliberalne, nagle się urzeczywistnia i przestaje być spiskową teorią dziejów, tylko staje się faktem.
Tak.
Ja panu bardzo dziękuję za tą dzisiejszą rozmowę.
Również dziękuję i zapraszam jutro, czyli 1 maja, na marsz sprzeciwiający się nielegalnej migracji w Radomiu. Start godzina 12, Plac Corazziego w Radomiu.
Dziękuję bardzo.